To powstańmy teraz. <clears throat> I też kiedy jest modlitwa jeszcze o uwolnienie, to wiadomo, że jest też <clears throat> taki ważny element tej modlitwy, czyli wyrzeknięcie się wszelkiego zła, oddanie się Panu. Więc teraz, jeżeli macie krzyże przy sobie, to dobrze jest wziąć krzyż do prawej dłoni. Lewa dłoń niech będzie na sercu. I proszę, powtarzajcie za mną. Jezu Chryste, który jesteś naszym życiem, aby w pełni należeć tylko do Ciebie. Wpierw wyrzekam się szatana i demonów, wszelkiego zła i grzechu. I w chwili ciszy jeszcze wyrzeknij się zła, które najbardziej obciąża Twoje sumienie. Chcę być wolny. Dlatego całkowicie się Tobie oddaję. Zawierzam i poświęcam. Ufam Tobie i wierzę w Ciebie. Pragnę wyznać, że od tej pory jesteś moim Panem, Bogiem i Zbawicielem. Tobie chcę służyć. Tobie chcę oddawać pokłon. Ciebie pragnę miłować ponad wszystko. I pragnę być świętym. Dzięki Twojej miłości i miłosierdziu. I pragnę innych pociągać do Ciebie, aby również byli świętymi. W mądrości Twojej, tak jak święty Jan z Avila. I dzięki wstawiennictwu Maryi, gwiazdy nowej ewangelizacji. Amen. Teraz ucałujmy krzyż.
I teraz będzie jeszcze modlitwa o uwolnienie, którą ja poprowadzę. Trwajcie w skupieniu, w ciszy i żeby się też nie bać tego, kiedy Pan będzie uwalniał. Także nie tylko tak duchowo, tak nieodczuwalnie, ale także w sposób odczuwalny. Niektórzy będą czuli, że, że Pan uwalnia ich. Panie, <clears throat> pragnę za tymi, którzy tutaj są, za tymi, którzy będą oglądali, odsłuchiwali to spotkanie. Pragnę, aby doświadczyli mocy uwolnienia, mocy, która płynie z krzyża, mocy, która płynie z Twoich ran i z Twojej krwi. Ty wiesz, Panie, że zło nas atakuje, że czasami ulegamy złu, popełniając różne grzechy, ulegając naszej pysze, chciwości, pożądliwości, zazdrości, gniewowi, innym grzechom i zaniedbaniom. Ale pragniemy teraz prosić, żebyś uczynił z nas ludzi wolnymi, którzy będą żyli w Twojej łasce, którzy będą żyli w Duchu Świętym. Dlatego oddal od nas wszelkie duchy też różnych, szczególnie nałogów, alkoholu, narkotyków, nikotyny, hazardu, lekomanii, materializmu, zniewolenia różnymi osobami, relacjami, zniewolenia internetem i inne zniewolenia, które nas e, obciążają, zniewolenia pracą, zniewolenia właśnie chorą seksualnością. Uwalniaj nas od tego i uzdrawiaj. Od zniewolenia okultyzmem, magią, czarami. Uwalnij od ducha e, złorzeczenia, przekleństw, bluźnierstwa, śmierci, samookaleczania, samobójstwa. Niech te złe duchy związane Twoją mocą odejdą, wyrzucone przez Twoich aniołów i strącone na, sam, na samo dno piekła. Niech przyjdą aniołowie do nas i otaczają nas mocą Twojej potęgi, abyśmy byli niezwyciężeni, niepokonani dla szatana i dla demonów. Pan uwalnia wszystkie więzy zła teraz. Spocznij w Duchu Świętym, bo jesteś uwalniana. Jesteś uwalniany. Pan teraz przychodzi do osób, które szczególnie uwalnia. Przyjdź, Duchu Święty, przez dotknienie i uwalniaj nas.
Nie bój się. Niektóre osoby teraz mają takie rodzaj takiego drżenia, takich dreszczy, tak jak przy przeziębieniu, ale to nie jest przeziębienie, tylko to jest taki, taki znak też uwalniania ciebie. Niektóre osoby też mają e, takie bóle, takie, takie właśnie nietypowe bóle ciała, ale to też jest związane z uwalnianiem. To minie. Jest osoba, która czuje teraz taki silny ból w głowie, taki przenikający, przeszywający. Pan ci uwalnia, twoją głowę szczególnie, twoje myślenie, twoją pamięć. Jest taka osoba, która czuje, jakby ktoś zdjął z niej e, e, rodzaj jakiego, takiego, jakby rodzaj płaszcza. Bo Pan cię teraz uwalnia w taki sposób, przez taki znak, takie odczucie. Pan uwalnia też od ducha kłamstwa, obłudy, fałszywego proroctwa, fałszywej religijności. Uwalnia też od ducha, który jest związany z tym, że, że zniewala ciebie i przez ciebie inne osoby. Pan mówi do Damiana, który będzie nas słuchał przez internet, właśnie ciebie teraz uwalniam. Pan mówi do Adriana, teraz ciebie uwalniam i oczyszczam. Jest także osoba, która będzie nas słuchała przez internet, ma na imię Nikita, e, młoda dziewczyna, którą Pan teraz też uwalnia od wielu zniewoleń, którymi jest obciążona, w które weszła świadomie. Sylwan, ale chce być wolna i prosi o to miłosiernego Pana. Pan mówi, bądź przed moim obliczem, trwaj przy mnie, a ja cię będę uwalniał. Pan mówi, odmawiaj różaniec jak najczęściej, a ja cię będę uwalniał. W czasie modlitwy różańcowej będę cię uwalniał, mówi Pan. Pan uzdrawia ciebie z nerwicy, z depresji. Pan uwalnia ciebie z lęków, które są związane z obecnością zła, złego ducha, który cię dręczy w taki sposób. Kiechamala. Pan Jezus również wiele osób teraz uzdrawia z ciężkich chorób. Już niektóre takie słowa poznania, <clears throat> proroctwa były wcześniej przekazane, ale nie wszystkie, które uzdrowienia, które czyni Pan, dzieła, które czyni, są ogłaszane. Niektóre nie są ogłaszane, a Pan uzdrawia. Pan, Pan wylewa swoje miłosierdzie, które w różny sposób nas dotyka.
Kiela matkini. Leczy Ciebie z nowotworu węzłów chłonnych, tarczycy, prostaty, nowotworu piersi, nowotworu spraw kobiecych. Pan uzdrawia Ciebie z nowotworu szyi. Pan uzdrawia też, często to się zdarza na naszych spotkaniach i teraz, wiele osób, które cierpi z powodu niepłodności, anemii, anoreksji. Kiela matka nias. Jest także kobieta, która ma silny lęk przed przyszłością. Się boi wszystkiego, co będzie w przyszłości, bo boi się, że to będzie tylko dla niej złe, pełne bólu. Nie bój się przyszłości. Boisz się, bo mało mu ufasz. Teraz też dwie osoby będą miały spoczynek, bo doświadczą bliskości Chrystusa, który uzdrawiać ich będzie z ciężkich chorób duszy i ciała. Te spoczynki będą delikatne, będą pełne obecności także aniołów. Nie bój się tego. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Maryjo, gwiazdo nowej ewangelizacji, módl się. Święty Janie z Avila. I teraz może jeszcze takie pytanie dla umocnienia pozostałych. Jeżeli ktoś z nas poczuł, że Pan go uwalnia, to śmiało, żeby podniósł rękę, żeby się tego nie wstydzić, dobrze? Żeby się tego nie wstydzić. <clears throat> Dobrze, dziękuję. A teraz ci, którzy poczuli łaskę uzdrowienia albo duchowego, albo wewnętrznego, niech podniosą śmiało ręce do góry też. Żebyśmy też mogli tak zewnętrznie też zobaczyć, ilu doświadczyło też tego dotyku Pana Jezusa. Tak jak powiedziałem, nie wszyscy, którzy, będą do, którzy doświadczyli łaski Bożego Miłosierdzia, muszą to czuć, bo niektórzy nic nie poczują, nie poczuli, a wiele Bóg w nich uczynił i dla nich, czy dla ich bliskich.